Dzień dobry z Krakowa. Dziś słowa Publiliusza Syrusa. Posłuchajmy. Strzeż się zawsze tego, kto raz cię oszukał. Publiliusz Syrus nawiązuje do idei zaufania jako kruchego mostu. Jeśli raz się zawali, niełatwo go odbudować. Strzeż się nie znaczy nienawidź czy pomści się, lecz uważaj, bo miłosierdzie bez roztropności może zamienić się w naiwność, w łatwowierność. W głębi tego zdania kryje się mądrość starożytnych. Wybaczyć może i warto, zapomnieć już niekoniecznie. I nie chodzi tu o pielęgnowanie urazy, ale o uznanie faktu, że zdrada ujawnia coś trwałego, cechę charakteru, a nie tylko chwilową słabość. Do usłyszenia. Jeśli chcecie więcej podobnych treści, kliknijcie.